Wznoszę swe oczy ku górom, skądże nadejdzie mi pomoc. I zaś święte miejsce, tym razem Góra Świętej Anny. Hanysy, cześć gorole, joje Franek i jeżdża po Śląsku na kole. A dzisiaj takie ciekawe miejsce, miejsce kultu znowu. To jest Annaberg, czyli Góra Świętej Anny. I dzisiaj stąd zaczynam i tu skończę. A kiedyś tu przyjada jeszcze na pielgrzymkę jakoś, ale to innym razem. Dzisiaj tu zaczynam, tu skończę, a jada stąd pod Opole nad jezioro Turawskie. Tako pętla wkoło jeziora i potem zaś przyjeżdżam tu z powrotem. To będzie ponad 90 km. Mam nadzieję, że będzie przyjemnie i fajnie, bo pogoda zapowiada się ekstra, tereny super. Tak jak widać, dzisiaj żech przyjechał w trochę innej koszulce, a dzisiaj jest dokładnie 11? Ja, 11 maja. Wczoraj było 10 maja i powiem wam, że tak trochę ryzykuję w takiej koszulce, bo wczoraj Jastrzębski Węgiel, czyli moja ukochana drużyna, wygrała z Kędzierzynem Koźle, z Zaksą, a to są ich tutejsze tereny. Także dziwiecie się, jaką odwaga. Ale mam nadzieję, że tak jak siatkówka, tak żaden inny sport nie ma tak przyjemny do kibicowania, bo kibice są zawsze tolerancyjni, fajni. Tak samo jak całe sanktuarium na Górze Świętej Anny. Bo powiem wam to od początku. Tutaj teraz ja stoję, to tu Ileś tam milionów lat przede mną, przed nami, to był wulkan. To był stożek wulkanu. My tu stoimy teraz na stożku wulkanu. Dlatego takie fajne widoki tu są, chociaż już trochę drzewa zasłaniają. Tam jest autostrada A4. Potem 600 milionów lat temu przeszoł tu lodowiec, zakrył to wszystko, cofnął się i jakieś 100 milionów temu, chyba, jak ktoś nie wie, to niech tam poczyta, zaś tu przeszoł lodowiec, ale tym razem go nie zakrył całości tego wulkanu, tylko stożek został i to była taka wyspa wśród lodów. Potem się to wszystko cofło. No i w XVII wieku na tym terenie jakiś hrabia wybudował klasztor i osiedlili się tu franciszkanie, a w tej chwili jest to sanktuarium, jest to miejsce kultu głównie dla mieszkańców województwa opolskiego, ale jeżdżą tu wszyscy z całego Śląska i z całej Polski, i z całego świata. A tak jeszcze jak już nawiązując do kibiców, to tutaj w tym miejscu to był jeden z nielicznych kościołów, o ile nie jedyny na tych terenach, gdzie msze były odprawiane w języku niemieckim, w języku polskim i w języku morawskim. A muszę wam coś pokazać, bo znot tu jakiś kolega se wybudował pensjon. I ten pensjon to jest, nie wiem, czy to widać, podejdę bliżej. Tam pensjon Hanysek. <laughs> Widzicie? Nimach tu jeden. Nimach tu jeden Hanys. No to jesteśmy pod pomnikiem czynu powstań śląskich. To jest na upamiętnienie trzeciego powstania śląskiego. W ogóle to jest bardzo ciekawe miejsce, bo tutaj kiedyś, tutaj teraz stoi ten pomnik, tak jak żech już wam gadał, te ziemie należały do różnych, tu są różne, tu kiedyś było mauzoleum Niemieckich żołnierzy. A tu pod pomnikiem jest pełno podziemi. Tam są takie lochy i teraz się zastanawiają ci, co tam chodzili, czy to są te miejsca, kaj ci żołnierze byli chowani, jak to było wszystko zrobione. Tu jest w ogóle pełno tych tuneli, taki najdłuższy tunel, bo tu to, co widać tam, to jest ten amfiteatr. Amfiteatr wybudowali Niemcy, bo im nie bardzo pasowało, żeby tu Poloki coś czciły. Tam zresztą do kościoła, do bazyliki przychodziły pielgrzymki. Tak jak że godoł, tu pod tym są podziemia, tu stoło to mauzoleum. Teraz to widać, że Góra Świętej Anny to jest wulkan, bo z każdej strony jest pod górka, a na samym szpicu jest świątynia. Oj, pora set metrów przy takim nachyleniu i Franuś musi śleźć z koła, bo jest stary i zasapał się. I pije piwo, niezdrowo się odżywia. Oj, ale nie słuchajcie tego.
Turn slightly left.
Ktoś z was wie, co to znaczy ta małża, czy nie wiem, co to jest. Dajcie znać, jak ktoś wie, co to jest. A szlak się zapowiada, tak jak ja godał, ekstra. Ścieżki rowerowe, lasy, łąki, rzepaki. Nic, no jeździć. Powiem wam, że się aż boję, bo cały czas skępy i potem końcówka, te 90 km, będzie cały czas pod kępa.
Muzeum Sztuki Sakralnej. Trzeba tam wleźć. Gminy Strzelce Opolskie.
I najlepiej tak stanąć, żeby to wszystko wzrokiem objąć, tak żebyście Państwo to wszystko tak widzieli.
Pełno figurek, starych bifyjów, obrazków.
Nie ma Wszyscy z Państwa mniej więcej widzicie, tak? Tak? To jest obraz, który jest wiecznym kalendarzem. Tak, o co tutaj chodzi? To jest wszystko tym gotykiem pisane. Po lewej stronie w okienku, po lewej data na Wielkanoc. Po prawej stronie na Zielone Świąt. U góry w okienku Jahr, czyli rok. Niżej w prostokącie Monat, czyli miesiąc. To widzicie Państwo, tam jest juni. W kółeczku znak zodiaku. Niżej tutaj po środku jest lista imion do imienin na każdy wyszczególniony miesiąc, czyli jest juni i jest od 1 do 30. Tutaj jeszcze pod figurkami są opisane pory roku. Pod tą figurką pierwszą, drugą, trzecią i czwartą.
Cieklizna. Trzeba sobie kupić coś do picia, bo nie wziął żech se z domu, z auta. Patrzcie, tam się ścigają.
Tor samochodowy. Zaraz obok jest pole golfowe. I tu panowie trenują uderzenia. Tu pani trenuje, jak uderzać piłeczka do dołka. Tak najchętniej to bych se tu teraz siadł. Tam jest restauracja. Wziął zimne piwko i posiedział cały dzień. Jest tu przepiękny ten obiekt. Cicho, spokój. Jedynie co słychać, to te auta, jak ryczą tam na tym torze wyścigowym. Następne bardzo piękne i urokliwe miejsce na Opolszczyźnie. Przejechoł żech jakieś 12, 13, no 15 kilometrów od Góry Świętej Anny, Sanktuarium Świętego Jacka. Piękny park. I jakby ktoś przejeżdżał, może przyjść i odpocząć chwila. Patrzcie, słyszycie to? Piękny dźwięk. A jak to jeszcze słychać długo.
Halo, halo, żono.
No i kaj żeś je?
Aha, w jakimś lesie.
Jako ci to idzie tam?
A tak pomaluśku se to po leku, bo co chwila coś fajnego kańś widza. Także se co chwila kańś wleza. Bo je skrzyżowanie, teraz niy wiym, kaj mōm jechać, czy w prawo, czy w lewo. Jak byś ty jechała? Jak byś ty jechała?
Jechała w prawo.
No dobra, to jadę w prawo. Ale tu jest ładnie. Cicho. Zielono już. A w lecie tu bydzie borōwek. Matko jedyna. Jaki 10 kilosōw mi jeszcze zostało do Jeziora Turawskiego. Ale pięknie. O taki podrōży w tym roku marzył. Cicho, spokojnie, co jakiś czas, no, przez jakąś wioskę się przejedzie i zaś do lasu. Czy coś wam to mówi? Tempelhof. To jest jakieś chyba lotnisko. I coś wam powiym. Dojechoł żech do tego Jeziora Turowskiego albo zbiornika wodnego Turów. I tak richtig to tam po lewej stronie, po drōdze bych mōg jechać. Tu tak tam szlak prowadzi. I jŏ se wyjechoł na wały. Prawdę mówiąc, nie wiem, czy to jest legalne, czy nielegalne, ale tu przynajmniej dużo widać. Ja pierdzielę. Tu już całe hordy komarów. Zjeżdżam tu na dół, bo tu nie idzie od komarów wytrzymać. Tu jest elektrownia wodna o mocy 1,2 megawata. No to jest tela, wiela jŏ za rok wyprodukuja. Trocha ponad rok z moich paneli.
W końcu coś normalnego nad tym jeziorem Turawskim, trochę życia widać, bo i karczmak znalazł otwarto, restauracja jakoś tam, nie pamiętam nazwy, zamówił żech se halibuta i plaża jakoś tam wygląda. I tu chyba przyjeżdżają Opolanie na wypoczynek. Halibut, frytki, surówki, 45 zł. Tako cisza, wiater. Normalnie za tym tęsknił. Ale pięknie. Komary się zaczynają odzywać. Dobra, jadę dalej, bo mi tu pokazuje, że mam być na 18:30, a zostało mi jeszcze 40 kilometrów.
I tu żech taki jedna z pętli zamknął, bo ja jechał tamta strona przed tym, a teraz jak przyjechał tam hany z tego końca świata i teraz tu jest Góra Świętej Anny 9,9 km, ale ja pojadę trochę inną drogą, mam 11 i zaraz zaś zjada kawałek za kilometr, zaś będę jechał inną drogą. No, teraz pojada chwila tą, co jechał. No i teraz ku końcu, bo zostało 9,5 km.
In 150 meters, turn right.
Ja, dobra. Zostało 9,5 km, mało że pod kępa i to dość ostro będzie zaraz. To jeszcze wiatr prosto w pysk dmucho. No ale z tym się trzeba było liczyć. Jechał jak ta strona, było z kępy i z wiatrem. Jada w drugą stronę je pod kępa i pod wiatr. A tego jeszcze nie było dzisiaj. A ja. To się Franuś zakopał. A tam, tam, tam to takie niepozorne.
Now turn right.
Te a na bergi tam się jeszcze trzeba wyspinać. To tu niby je droga. Mapy CZ wypierdzieliły mnie w pole. A będę zaś pewnie maszerował kilka godzin. Ajej. A ta bieda orał pole. Nie bierzcie przykładu z tej drogi. Musicie jechać nazad tą samą drogą od tego miejsca, kaj się spotkały. Ja próbował wymyślić coś innego i se wymyślił.
Ja to 300 metrów mie przeorało przez pole po bezdrożach, chociaż tu ta droga też lepszy nie wygląda. Ja, Franuś, ty kombinujesz, kombinujesz jak koń pod górka, a teraz będziesz miał po wertepach pod górka. Mogę jechać tą drogą, co przyjechał. Hej, to tu te mapy znodły, ta droga, to ja nie mam pojęcia. Tak richtig, to ja powinien iść według mapy 20 metrów w polu. To chyba jeszcze są po niemieckie mapy, jak całe te tereny. No i w końcu się wydropał z tej rży, z tego pola i jada już w jakichś cywilizowanych warunkach. I to już jest ta droga, co jechał na dół, koło tych rzepaków. Także ja już tu kręcił nie byda. Potem jedynie na koniec zaś podsumuję. A jak ja go do pod kępa i wiatr w pysk, ale to taki konkretny. To wam to podsumuję, ludki kochane. Wycieczka przepiękna. Zresztą jak to tu widać, zaś te żółte pola, zaś te rzepaki. Teraz te ostatnie 6 km i tamte pola, co se wybrał, mi dały w kość. No ale z tym się trzeba było liczyć, że jak będzie z kępki, to potem będzie podkępka. Zostało mi niecałe 2 km pod kościół na Górze Świętej Anny. I ja uważam, że było przesuper. I górki, głównie lasy. Mało co tymi ruchliwymi drogami, to może z 5-6 km. Reszta wszystko fajne, także polecam. Jeździcie tu, bo Śląsk Opolski też jest super. I zapraszam na następne rajzy. A 27, jakby ktoś chciał, to z Galerii Zdrój, tam kaj Carrefour w Jastrzębiu, byda prowadził wycieczka. To będzie około 50 km. 5 godzin jest przewidziano.
I trocha żelaznego szlaku do Karwiny, do Kuńczyc, do Kaczyc. Będzie ciekawie, będzie fajnie. Także zapraszam Was na taką zorganizowaną. Jeszcze dōm ogłoszenie też. Nara, Barbara i pazury do wyrchu, jak sie wōm podobało. Jak wōm Hanys pasuje. Nara.